Jest taki niezwykły czas wcześnie rano, który w tradycji wedyjskiej jest nazywany Brahma Muhurta, czyli czas Stwórcy. I odkryłam to wiele lat, zanim dowiedziałam się, że to jest pradawna mądrość z Indii, bo od wielu lat wstaję bardzo wcześnie rano i wychodzę na dwór tylko po to, żeby przywitać się ze światem. W każdej pogodzie, czy deszcz, czy śnieg, to jest zawsze pierwsza rzecz, którą robię rano, czyli wychodzę na dwór najlepiej około piątej rano. I to jest absolutnie magiczny moment, dlatego że wszyscy jeszcze śpią, nie ma hałasu fabryk, biur, nie ma samochodów. Mam czasami w ogóle takie poczucie, że jestem jedynym człowiekiem na ziemi i że właśnie dla mnie wstaje słońce, śpiewają ptaki, kołysze się trawa, szepce wiatr, snują się tajemnicze mgły i wtedy idę albo biegnę i zawsze czuję się wtedy bardzo szczęśliwa. I to ma potem też wpływ na cały dzień, dlatego że po takim poranku mam mnóstwo energii, mnóstwo pomysłów, mam chęć do wszystkiego. No i właśnie okazuje się, że to jest naprawdę magiczny czas i o tym wiedzieli starożytni mędrcy i ten czas nazwali Brahma Muhurta. Zaczyna się półtorej godziny przed świtem i przyjmuje się, że to jest czas między trzecią trzydzieści a piątą rano i najwyższa jest wtedy energia wszechświata i dlatego właśnie człowiek czuje się tak niezwykle i ładuje się tą mocą na cały dzień. Spróbujcie, wystarczy dziesięć minut codziennie o piątej rano i to naprawdę zmienia życie.